W prezentowanym filmie pokażemy Państwu, jak proste jest złożenie wniosku do budżetu obywatelskiego miasta Włocławek na dwa tysiące szesnasty rok. Ważną informacją jest to, że nie musimy być mieszkańcem danego osiedla, aby wnioskować o inwestycje lub wydarzenie, które miałoby się na tym osiedlu odbywać. Propozycje te mogą dotyczyć zarówno inwestycji w postaci na przykład placów zabaw, ścieżek rowerowych, chodników lub też wydarzeń kulturalnych i sportowych. W tym przypadku pokażemy Państwu, w jaki sposób można zaproponować do budżetu obywatelskiego budowę placu zabaw na osiedlu Zawiśle. Samo zgłoszenie propozycji jest bardzo proste i wymaga tylko wypełnienia odpowiedniego formularza. Komplet dokumentów oraz wszelkie informacje dotyczące budżetu obywatelskiego możemy znaleźć na stronie internetowej Urzędu Miasta Włocławek. Każdemu mieszkańcowi przysługuje prawo złożenia jednej propozycji dotyczącej jednego okręgu. W punkcie pierwszym wpisujemy dane zgłaszającego propozycję, czyli imię i nazwisko, adres zamieszkania, PESEL, dane kontaktowe, czyli numer telefonu oraz adres e-mail. W punkcie drugim podajemy opis propozycji wraz z uzasadnieniem, czyli nazwa, w naszym przypadku będzie to budowa placu zabaw. Proponowana lokalizacja. Musimy pamiętać o tym, że teren danej inwestycji musi być terenem należącym do gminy Miasto Włocławek. W kolejnym punkcie podajemy rodzaj propozycji. W naszym przypadku będzie to budowa, modernizacja, przebudowa lub rozbudowa elementu infrastruktury miejskiej, inicjatywa mająca na celu poprawę warunków życia i funkcjonowania mieszkańców. Istotnym punktem jest również podanie szacunkowego kosztu, czyli prognozowanej sumy wydatków niezbędnych do realizacji projektu. Kolejnym punktem jest opis propozycji. Należy w tym miejscu wskazać potrzebę realizacji propozycji oraz w jaki sposób wpłynie ona pozytywnie na społeczność miasta Włocławek. Dodatkowe informacje powinny zawierać na przykład uzyskane zgody, analizy prawne, dokumentację techniczną. Jest to pole nieobowiązkowe. Natomiast w przypadku niektórych projektów dokumenty takie mogą już istnieć. Ostatnim elementem wniosku jest data i podpis osoby składającej propozycję. Do wniosku należy również dołączyć listę poparcia propozycji. Na liście powinny znaleźć się imię i nazwisko, adres zamieszkania, PESEL i podpisy osób, które zdecydowały się poprzeć daną propozycję. Każda ze złożonych propozycji musi bowiem zostać poparta przez co najmniej pięciu mieszkańców Włocławka, którzy potwierdzą to własnoręcznym podpisem na formularzu.
Wypełniony i kompletny formularz można dostarczyć do Urzędu Miasta Włocławek na trzy sposoby. Drogą elektroniczną na adres budżet kropka obywatelski małpa u m kropka wloclawek kropka p l, za pośrednictwem poczty poprzez wysłanie na adres Urząd Miasta Włocławek, Zielony Rynek jedenaście łamane na trzynaście, osiemdziesiąt siedem osiemset Włocławek z dopiskiem Budżet Obywatelski Miasta Włocławek na rok dwa tysiące szesnasty. Poprzez wrzucenie do urny wystawionej w budynkach Urzędu Miasta Włocławek przy Zielonym Rynku jedenaście łamane na trzynaście, przy ulicy Kościuszki dwanaście lub przy ulicy trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Pamiętajmy, że zgłaszanie propozycji do budżetu obywatelskiego jest możliwe tylko do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku.